Cześć, witajcie na pokładzie katamaranu Nacra siedemnaście załogi Almar Sailing. E, chcieliśmy Wam pokrótce pokazać, co tutaj się dzieje na naszym pokładzie, bo widzicie, że jest mnóstwo linek i do tych wszystkich linek mamy mnóstwo bloczków, tak żebyśmy w stanie, byli w stanie kontrolować nasze e, żagle. I mamy tutaj takie dwa ciekawe rozwiązania, których nie ma zazwyczaj na innych łódkach. E, Pierwszy z nich to jest, y, są szoty do genakera i tutaj korzystamy z takich bloczków Harkena, które mają dodatkowe, powiedzmy, tarcie na rolce, czyli to oznacza, że jak nasz żagiel ciągnie bardzo mocno i kabestan się zablokuje, to potrzeba mm, dużo mniej siły, żeby go utrzymać, y, bo dzięki tym zębom tutaj, które widać, że ich jest zdecydowanie więcej niż w standardowych bloczkach, no one właśnie pomagają utrzymać linę. I Harken ma w ofercie bodajże trzy wersje różnych rolek. My zdecydowaliśmy się na tą, która zapewnia najwięcej gripu, no i jesteśmy z nich bardzo zadowoleni, bo na początku jak mieliśmy bloczek, który miał mniej tarcia, to było nam troszeczkę trudniej operować żaglem i skupić się na tym też na Nakrze bardzo dużo poruszamy się przód tył i no po prostu ten bloczek nam to zdecydowanie to ułatwi. E, drugi system. Tutaj akurat mamy e, zwykłe pojedyncze bloczki. Są bloczki, które rozprowadzają po, e, obu, po dwóch stronach naszego katamaranu linki do kontrolowania e, kąta natarcia mieczy. Czyli to oznacza, że jak mamy włożony miecz tutaj, e, do, górny otwór skrzynki wychodzi dolnym, to jesteśmy w stanie kontrolować e, powiedzmy noszenie, jakie daje ten miecz, przesuwając e, właśnie tą górną część albo do tyłu, albo do przodu. I mamy takie dwie linki poprowadzone z każdej strony katamaranu i możemy niezależnie naszymi skrzynkami tutaj operować.